Za chwilę kończy się rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rynek maszyn dołuje, jest recesja. Jak to wygląda z perspektywy eksperta banku? Czy widać może jakieś nastroje do inwestowania w Polsce?
To znaczy, jeżeli popatrzymy sobie na wskaźniki koniunktury w gospodarstwach rolnych, to one wciąż nie są najlepsze, chociaż takie badania przeprowadzone przez Instytut Rozwoju Gospodarczego Szkoły Głównej Handlowej na przełomie października i listopada wskazują, że w tym czwartym kwartale jest już trochę, trochę lepiej. Ten wskaźnik w porównaniu do czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jeżeli chodzi o nastroje w rolnictwie, poprawił się. Natomiast jeżeli porównamy to oczywiście do średniej, to jest zdecydowanie gorzej. No i widać to też po takich wynikach dotyczących samych inwestycji, chociaż danych dotyczących jak rolnicy inwestują i w jakich kwotach nie mamy, ponieważ tutaj dużym problemem jest to, że nie ma rachunkowości w Polsce, jeżeli chodzi o same gospodarstwa rolne. Natomiast te badania koniunktury, co prawda dla trzeciego kwartału, wskazały, że trzydzieści dwa procent rolników w Polsce w tym kwartale dokonało inwestycji w porównaniu do trzydziestu procent w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc tutaj widzimy nieznaczną poprawę, ale wciąż jest to poziom zdecydowanie gorszy niż przed wojną, bo jeżeli porównamy to sobie do trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to wówczas czterdzieści procent rolników deklarowało, że dokonywało inwestycji.
No tak, ale jeśli patrzeć w raport Polskiej Izby Gospodarczej Maszyn i Urządzeń Rolniczych, bodajże z października, no to w Polsce te nastroje do inwestycji raczej ciągle są na tym ujemnym poziomie, bez jakiegoś, bez lepszego widoku, powiedzmy. W Europie, w europejskim raporcie właśnie C E M A, tam jakieś drgania już były widoczne na, delikatnie na plus. Czy to rzeczywiście tak wygląda? W Europie jest jakaś, jakaś lepsza wizja, jakieś światełko w tunelu?
To znaczy, jeżeli popatrzymy sobie na ten indeks C E M A, on jest publikowany co miesiąc z listopada, no to on wykazał wartość minus czterdziestu trzech punktów. Tak dla zobrazowania możliwe wartości to są od minus stu do plus stu, więc ten minus czterdzieści trzy punkty przy założeniu, że zero to jest jakiś normalny poziom, wciąż jest obrazem negatywnym, mimo że indeks wzrósł w porównaniu do sierpnia. No i ta wartość cały czas wskazuje, że w europejskiej branży mamy recesję na rynku maszyn rolniczych.
No to też widać na, na rynku polskim, jeżeli popatrzymy sobie na dane dotyczące rejestracji przyczep czy nowych ciągników rolniczych, no to wciąż mamy kilkunastoprocentowe spadki. Właściwie jeżeli popatrzymy sobie na te dziesięć miesięcy tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego, no to z danych, które, które my monitorujemy od dwa tysiące dziesiątego roku nie było tak słabego roku, jeżeli chodzi o rejestrację ciągników rolniczych, a w przyczepach rolniczych mamy najgorszy wynik od dwa tysiące osiemnastego roku. To tyle, jeżeli chodzi o te dane dotyczące maszyn rejestrowanych. Natomiast GUS publikuje dane o produkcji sprzedanej maszyn pozostałych, jeżeli chodzi o maszyny rolnicze. No i też wynika z nich dosyć negatywny obraz, bo w tych pierwszych dziesięciu miesiącach tego roku mamy spadek tej produkcji sprzedanej o dwadzieścia procent. Oczywiście to nie jest może dobra miara, bo dodajemy to do, do siebie w ujęciu ilościowym różne maszyny rolnicze, natomiast w poszczególnych kategoriach te spadki kształtują się tak od dziesięciu do ponad czterdziestu procent w relacji rocznej.
Wydaje się, że na rynkach światowych, jeśli, jeśli chodzi o ceny płodów rolnych, troszeczkę coś drgnęło. Czy tak jest? Czy, czy, czy można coś mówić o jakimś przełomie?
E, tak, w, we wrześniu, jeżeli popatrzymy sobie na, na rynki światowe, e, mieliśmy do czynienia z pierwszym od ponad dwudziestu e, miesiącach wzrostem cen w ujęciu rocznym. Ten wzrost był niewielki, natomiast już październik przyniósł wzrost tutaj indeksu F A O, którym się posługujemy, o ponad pięć procent rok do roku. To oczywiście przekłada się na rynek, rynek polski, bo dane GUS też, co prawda już dla października pokazały wzrost nieco mniejszy, ale dwuprocentowy w relacji rocznej, więc coś zaczyna się dziać, natomiast to, to wciąż wydaje się, że nie są na tyle istotne wzrosty i też na tyle krótkotrwałe, żeby pobudzić branżę do, do kolejnych inwestycji.
No właśnie, bo ceny płodów rolnych generalnie są niskie. Rolnicy wstrzymują się z inwestycjami. Pytanie, czy mają w, w tej chwili jakieś zasoby, żeby z czegoś inwestować? Co się dzieje, jeśli chodzi o oszczędności, kredyty?
Może zacznijmy od kredytów, bo, bo tu, tutaj jest ciekawa sytuacja. Dane Narodowego Banku Polskiego wskazują, że zobowiązania rolników wobec banków w samym październiku wzrosły o sześć procent. One wynosiły dziewięć przecinek dwa miliarda złotych. Natomiast tutaj warto spojrzeć na strukturę tych, tych środków, bo mamy generalnie wzrost zadłużenia w rolnictwie, natomiast jeżeli chodzi o te kredyty inwestycyjne i kredyty na nieruchomości, mamy spadek w ujęciu rocznym o jedenaście procent. Te właściwie spadki, jeżeli chodzi o kredyty inwestycyjne, obserwujemy już od dłuższego dłuższego czasu. Natomiast wzrosła kwota kredytów zobowiązań o charakterze bieżącym i tutaj mamy wzrost o trzydzieści procent rok do roku. No i nie ma co ukrywać, to są przede wszystkim te kredyty preferencyjne z Agencji Restrukturyzacji przeznaczone na utrzymanie płynności finansowej w gospodarstwach rolnych, więc to nawet, że, że taki mechanizm, że taki instrument jest, no wskazuje, że jednak coś tutaj się, się w tym rolnictwie zadziało w ostatnich dwóch latach.
Nie świadczy to dobrze o, o sytuacji obecnej.
Dokładnie. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na, na dane dotyczące depozytów gospodarstw rolnych, to też mamy tutaj sześcioprocentowy wzrost rok do roku. Wydaje się, że też to, to jest niewielki wzrost, natomiast żeby mówić o tym, że rolnicy przeznaczają wyższe kwoty z oszczędności, z dochodów na, na inwestycje, też no, nie zaryzykowałbym takiej, takiej tezy. Raczej widzimy większą skłonność do, do oszczędzania i ta niepewność, którą wciąż mamy na rynkach rolnych, no, nie skłania do większych decyzji inwestycyjnych.
Które z działów produkcji rolnej cierpią w tej chwili najbardziej, a które mniej, a być może któryś nie dotknęło, nie dotknął kryzys w ogóle, czy też wręcz rozwijają się w tej chwili?
Jeżeli chodzi o, o działy, przede wszystkim tutaj by, by podzieliłbym te gospodarstwa na te, które utrzymują zwierzęta, produkują, prowadzą produkcję zwierzęcą i te, które prowadzą produkcję roślinną, bo tutaj coś możemy powiedzieć na podstawie danych, którymi dysponujemy i powołując się właśnie na, na badania Instytutu, Instytutu Rozwoju Gospodarczego S G H, które zostały przeprowadzone w tym trzecim kwartale tego roku, no to widać, że więcej rolników, którzy prowadzili produkcję zwierzęcą, deklarowało, że dokonało tych inwestycji. Tych rolników było trzydzieści pięć procent w porównaniu do dwudziestu ośmiu procent, jeżeli chodzi o rolników, którzy prowadzili produkcję roślinną, czyli uprawy polowe inne niż wieloletnie.
Ale wśród tej produkcji zwierzęcej nie ma rozgraniczenia, jakiego typu to produkcja, czy to e, drób, bydło, świnie.
No możemy tutaj ocenić to jakoś na podstawie zmian, zmian cenowych, zmian relacji cen w poszczególnych działalnościach. Wydaje się, że tutaj produkcja drobiu mogła być taką, która, która radziła sobie lepiej niż pozostałe. Mieliśmy przynajmniej do pewnego momentu dosyć wysokie ceny trzody chlewnej w porównaniu do niskich cen zbóż, co powodowało, że to, powodowało, że ten wskaźnik opłacalności do początku dwa tysiące dwudziestego czwartego utrzymywał się na relatywnie wysokim poziomie. Oczywiście teraz sytuacja się odwróciła, bo mamy spadki cen trzody. Mamy mleko, które, które drożeje w relacji rocznej już od połowy roku z uwagi na drożejące produkty mleczarskie. Natomiast no, cały czas ta sytuacja jest gorsza w przypadku, w przypadku zbóż, gdzie, gdzie powiedzmy ceny już zbliżają się do tych poziomów ubiegłorocznych, natomiast w wielu przypadkach notuje się spadki rok do roku. No i też jeżeli, oczywiście to nie są dane reprezentatywne, bo jeżeli popatrzymy sobie na wyniki finansowe samych gospodarstw z osobowością prawną, bo one są zobligowane do prowadzenia rachunkowości, no i w pierwszej połowie roku no widać było w, we wskaźniku stopy inwestowania lekką przewagę w tych gospodarstwach, które zajmują się prowadzeniem produkcji zwierzęcej niż tych, które prowadzą produkcję roślinną.
Jakie są w tej chwili największe bariery w inwestowaniu w rolników, powiedzmy w nowe technologie, czy ogólnie, ogólnie w rozwój gospodarstw?
No wydaje się, że przede wszystkim ta koniunktura w, w rolnictwie, która w porównaniu do średniej jest zdecydowanie gorsza i, i sama skłonność rolników do podejmowania inwestycji, działań inwestycyjnych jest mniejsza. To wynika oczywiście z wciąż niskich cen produktów rolnych, mimo tego odbicia, które, które mieliśmy. No i dostęp do, do kapitału. Tutaj wciąż wysokie stopy procentowe, no, które powodują, że rolnicy coraz mniej chętniej zaciągają zobowiązania. Oczywiście tutaj się dużo mówi, że może ta sytuacja trochę się zmieni w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Makroekonomiści szacują, że pierwszą obniżkę stóp procentowych w Polsce możemy zobaczyć na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego.
Jeśli chodzi o produkcję maszyn, mam na myśli tutaj przede wszystkim krajowych producentów maszyn. Co na tym polu się dzieje, bo wiemy, że no, dobrze nie jest, delikatnie mówiąc.
Oczywiście mniejsza sprzedaż przekłada się na to, że producenci, krajowi producenci maszyn osiągają mniejsze przychody, no i to widać po, po danych e, statystycznych, danych finansowych Pontu. W pierwszej połowie tego roku przychody firm, krajowych firm, które produkują maszyny dla rolnictwa i leśnictwa, zmalały o dwadzieścia osiem procent w porównaniu do pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a zyski firm zmalały o osiemdziesiąt procent. Z tym, że tutaj cały czas mówimy o krajowych producentach maszyn, nie, nie odnosimy się do dealerów czy tego sprzętu importowanego. No i jeżeli popatrzymy sobie na wskaźnik rentowności, no to on w tym pierwszym półroczu kształtował się na poziomie poniżej dwóch procent i to było pięć punktów procentowych mniej niż w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i też mniej niż w całym przetwórstwie przemysłowym, gdzie ta rentowność kształtuje się na poziomie około czterech procent. No i też jeżeli porównamy sobie to historycznie, bo mamy dane od dwa tysiące siódmego roku, to nie było od tego momentu tak złego półrocza dla producentów maszyn, bo z reguły to producenci maszyn Osiągali wyższe wskaźniki rentowności niż cała branża przetwórstwa przemysłowego.
Jakiego rzędu były, powiedzmy, te rekordowe wskaźniki rentowności?
Jeżeli mówimy o tych historycznych, nie, nie obecnych rentownościach, to kształtowały się na poziomie siedmiu do ośmiu procent, tak historycznie. I to było z reguły dużo więcej niż w całym przetwórstwie przemysłowym, gdzie mieliśmy do czynienia z cztero do pięcioprocentową rentownością.
To duża różnica.
Dosyć spora, do, do, dosyć spora zmiana w relacji rocznej.
Ja rozumiem, że dla tych firm najlepszym lekarstwem na, na tę sytuację jest zwiększenie dochodowości rolników, inwestycje rolników w ten sprzęt, ale czy może, nie wiem, jakieś inne jeszcze bariery blokują te firmy?
To znaczy dostęp do kapitału, dochody rolników, no i przede wszystkim taki trzeci element, który jest bardzo ważny, właściwie może nawet ważniejszy, to, to jest dofinansowanie ze środków unijnych, które w histo- historycznie zawsze kształtowało nam poziom inwestycji, wpływało na poziom inwestycji w rolnictwie. Teraz mamy taki trochę okres przejściowy między poszczególnymi politykami, dlatego wciąż czekamy na ten impuls, który mógłby pobudzić te inwestycje. Oczywiście ten charakter będzie prawdopodobnie zupełnie inny, bo więcej środków przeznacza się na te inwestycje, które związane są z ochroną środowiska, a mniej na te, które związane są z poprawą produktywności, czy też samą modernizacją gospodarstw.
No tak, bo, bo jesteśmy w okresie, gdzie są wdrożone jakieś działania, ale jeszcze środki za bardzo z tego nie spływają.
Jeszcze nie płyną. Dokładnie.
Mhm. Jeśli chodzi o zagranicznych producentów maszyn, tutaj indeks C E M A wygląda delikatnie bardziej optymistycznie.
To znaczy ten optymizm może widać w, w tych zmianach tego indeksu, tak? Bo, bo w stosunku do sierpnia, kiedy, kiedy mieliśmy poziomy porównywalne z tym pierwszym okresem po pandemii, czy nawet w takich latach, gdzie mieliśmy niskie ceny płodów rolnych, czyli rok dwa tysiące czternasty, czy też nawet ten kryzys w dwa tysiące dziewiątym roku, no to widzimy, że, że ten indeks zaczyna rosnąć. Natomiast też widać większy optymizm wśród samych producentów, bo obecnie, to są dane dla listopada, siedemnaście procent z nich oczekuje, że w ciągu najbliższym, naj, najbliższego półrocza ich przychody wzrosną. W sierpniu było to tylko siedem procent. Natomiast no tutaj jedno ale, bo to jest wciąż mniej niż tych podmiotów, które oczekują, że te przychody w ciągu najbliższych sześciu miesięcy spadną. Tych jest czterdzieści, ponad czterdzieści procent. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na to od tej strony pesymistycznej, to w sierpniu takich podmiotów, które wskazywało, że te, że te przychody spadną, było ponad sześćdziesiąt procent. Więc tutaj Patrzyłbym na to z punktu widzenia mniejszego pesymizmu też w branży.
Z naszych spostrzeżeń też wynika to, że jakby więksi producenci i producenci tych większych maszyn radzą sobie lepiej, że duże gospodarstwa są bardziej skłonne do inwestycji i obrót kapitałem. Czy to, to, to też tak wygląda z Twojego punktu widzenia?
To znaczy tak ciężko odnieść się do, do gospodarstw indywidualnych, natomiast jeżeli miałbym tutaj przytoczyć te dane dla gospodarstw z osobowością prawną, czy, czyli spółek prowadzących działalność rolną, no to widać, że tutaj też jest lekka poprawa, bo ten wskaźnik stopy inwestowania, czyli relacji inwestycji, wartości inwestycji do amortyzacji, on w tym pierwszym półroczu wyniósł jeden przecinek dwa punkta w porównaniu do jeden przecinek zero pięć punkta w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc tutaj przynajmniej jeżeli chodzi o te gospodarstwa, które oczywiście są bardzo dużymi podmiotami, widać, że, że ta sytuacja się lekko poprawiła. No i to też, co, co ciekawe, że ten wskaźnik na, na poziomie powyżej jednego świadczy o tym, że te inwestycje pokrywają wartość, wartość amortyzacji, co świadczy o tym, że ten wartość majątku w tych gospodarstwach wzrasta, a nie jest zjadana przez amortyzację. Czyli nie mamy tu dezinwestycji, procesu dezinwestycji.
Czyli tak na koniec co możemy powiedzieć, że patrzymy w przyszłość okiem rolnika umiarkowanie pesymistycznie czy umiarkowanie optymistycznie?
Ja bym patrzył raczej umiarkowanie optymistycznie. Może ten rok jeszcze dwa tysiące dwudziesty piąty nie będzie tak, takim rokiem istotnego odbicia, ale wydaje mi się, że rynek już zmieni przynajmniej kierunek i tych inwestycji rolnicy będą dokonywać więcej. Natomiast to te, też jest duże, duże ryzyko. Cały czas żyjemy w dużej niepewności geopolitycznej, więc dużo będzie zależeć od tego, jak będą kształtowały się ceny produktów rolnych. To przede wszystkim.